Adam Luboński, prezes Okręgowego Związku Piłki Nożnej w Pile. Jesteśmy na godzinę przed rozpoczęciem finału Pucharu Polski na szczeblu OZPN Piła pomiędzy drużynami Iskry Szydłowo i Lubuszanina Trzcianka. I pytanie do pana, panie prezesie, czy wszystko gotowe i zapięty na ostatni guzik?
Witam serdecznie. Myślę, oj, przepraszam bardzo, to się zdarza. Myślę, że wszystko będzie, myślę, że wszystko jest gotowe, panujemy nad tym, także przygotowujemy już trzeci finał Okręgowego Związku Piłki Nożnej w filmie w takiej postaci, jakiej w tej chwili jest, to się przyjęło i myślę, że dajemy sobie spokojnie radę.
No właśnie, wyprzedził pan moje pytanie, bo trzeci finał na Stadionie Brzeżeromskiego w Pile i czy z perspektywy tych 3 lat to sprawdził się ten scenariusz, że kiedyś graliśmy po różnych stadionach, a teraz to w jednym miejscu centralnie, fajna oprawa, sporo zaproszonych gości. Kto z gości będzie? I jeszcze raz zapytam, czy do tej pory z perspektywy czasu ten scenariusz się sprawdza, tego finału w Pile?
Tak jak jaskółki w terenie mówią, że jest to bardzo fajne i to wszystkim się podoba. Mówię oczywiście o działaczach, tak w cudzysłowie powiedziałem <laughs> jaskółki. Śpiewają w terenie. Tak, podoba się to wszystkim, są bardzo dobre głosy, jest bardzo dobry oddźwięk tego, chcemy to dalej kontynuować, skoro to się wszystkim podoba, jest centrala, tak samo na finale Pucharu Polski, to się wszystko dzieje na Stadionie Narodowym w Warszawie, my to samo robimy u nas w Pile. To jest po to, żeby nie obciążać klubów żadnych innych z naszego okręgu, my bierzemy to na siebie, to jest prezent, to jest nagroda dla tych, którzy walczą w finale Pucharu Polski.
Tak, właściciel firmy Auto Luboński, prezes Okręgowego Związku Piłki Nożnej w Pile, wiceprezes Wielkopolskiego Związku Piłki Nożnej i dodatkowo jeszcze członek Komisji do Spraw Bezpieczeństwa w PZPN-ie.
Starczy?
Jak pan to wszystko godzi? Jak to w ogóle jest możliwe, że to wszystko pogodzi? Co na to żona Daria?
Nie wiem, jak to godzę, muszę się kiedyś nad tym zastanowić. Jakoś daję radę.
Soboty, niedzielę, wyjazdy na turnieje, wręczanie nagród.
Ale to soboty i niedzielę odwiedzam wszystkie drużyny z naszego okręgu. Myślę, że to jest normalne, że prezes powinien jeździć. Pewnie jeszcze wszystkich nie odwiedziłem, no ale mamy 80 klubów. To nie jest tak proste być w sobotę i w niedzielę. Także no, myślę, że to jest obowiązek prezesa i to jest tak, trzeba odwiedzać po prostu. No a skąd czas? Nie wiem.
<laughs> Dobra organizacja.
Nie mam pojęcia. No być może.
Na koniec zapytam, co słychać u Emila, co słychać u Kasi. Dodajmy, że Emil to syn Adama, a Kasia córka. I Emil były piłkarz, a Kasia dalej walczy sporty walki.
Tak, Kasia 15 zapraszam wszystkich do Polsat Sport. 15 czerwca na żywo w telewizji Polsat będzie walka na Federacji FEN. Także zapraszam wszystkich serdecznie. No a Emil co? Emil zawiesił buty na kołkach, tak to się mówi, tak? Przestał grać w piłkę, chociaż miał propozycję, mieszka teraz w Koszalinie, miał propozycję z Gwardii Koszalin, z Bałtyku.
No ale zajął się pracą zawodową, mają z małżonką firmę i oddał się pracy zawodowej, także szkoda, że przestał grać w piłkę, no ale to jego wybór.
Proszę pozdrowić Emila i córcie.
Bardzo dziękuję. Dziękuję.
I jeszcze na koniec dwie bardzo dobre drużyny. Lubuszanin, nie ma co tutaj dodawać, walczy teraz o trzecią ligę. Iskra Szydłowo, lider grupy Ligi Międzyokręgowej.
Międzyokręgowej, tak.
Czy pokusi się pan o jakiś dzisiejszy scenariusz tego finału? Czy kto tu jest faworytem? To chyba nie muszę dodawać, że Trzcianka, ale niespodzianki się zdarzają. Czy zostawiamy?
Zdecydowanie, zdecydowanie faworytem jest Lubuszanin Trzcianka, to jest lider czwartej ligi, pretendent do trzeciej ligi. Życzę im tego, aby awansowali do tej trzeciej ligi. Jeżeli nie oni, to przynajmniej Nielba Wągrowiec, która też jest z naszego okręgu. Ktoś z naszego okręgu już powinien w końcu do tej trzeciej ligi awansować. Najbliżej dziś jest Lubuszanin, czego im bardzo, bardzo serdecznie życzę. Iskra Szydłowo, lider międzyokręgowej, tak jak już, Jurku, powiedziałeś.
Zapowiada się fajny mecz.
Spotykają się dwaj liderzy.
Zapowiada się fajny mecz.
Tak, zapowiada się fajny mecz. Ja nigdy nie mówię, kto wygra. Ja zawsze mówię, niech wygra lepszy. Tak jak się mówi, niech wygra lepszy, a wygrywa ten, co strzela więcej bramek. I niech tak będzie.
Niech wygra lepszy i tego się trzymajmy. Dobra, ślicznie dziękuję za rozmowę.
Tak jest.
Nie zatrzymuję, bo dużo obowiązków, za chwilę startujemy.
Dzięki.